Cześć kochani, witam Was serdecznie na moim kanale, z tej strony Mirella. Dzisiaj przygotowałam dla Was coś specjalnego. Y, jako że teraz y, bardzo, bardzo mocno w trendach osadzone są marynarki i wszystko, co się wokół nich kręci, y, przygotowałam dla Was kilka, a właściwie pięć marynarek. I to będą tak, marynarki o kroju oversize'owym, marynarki taliowane z zaznaczoną mocno linią ramion, czy też właśnie marynarki mm, a la sukienki, właśnie takie dwurzędowe. Wszystko, wszystko, co jest teraz bardzo, bardzo mocno osadzone w trendach, a zarazem wszystko, co znajdziecie w sieciówkach. Także zapraszam Was do oglądania, subskrybujcie mój kanał. E, tutaj zaraz pojawi się nazwa mojego profilu na Instagramie. Obserwujcie mnie, bo tam z-, e, pojawiają się bardzo, bardzo często propozycje stylizacji. Zaczynamy! A uprzedzając już pytania, co mam dzisiaj na sobie, e, powiem Wam tylko krótko. E, tej marynarki już bodajże nie dostaniecie, ona jest z H and M. E, koszulka, t-shirt raczej też jest z H and M-u. On mega, mega szybko się wyprzedał, więc raczej go też nie dostaniecie. Pasek jest, um, skórzany pasek z Zary, um, z tej kolekcji. W tej kolekcji znajdziecie też te spodnie, te chinosy i oprócz tego mam buty Ralph Lauren. Takie, e, proszę bardzo, takie ala mokasyny, loafersy. Na pierwszy ogień pójdzie ta marynarka. To jest marynarka z Zary, z aktualnej kolekcji. Ona jeszcze nie jest na przecenie, natomiast to, co mi się bardzo w niej podoba, to są właśnie tutaj takie zdobienia, ozdobne guziki. Ona jest marynarką jednorzędową, natomiast te, przez te guziki tutaj po bokach wygląda jak dwurzędowa. Ona jest taliowana, natomiast ma mocno zaznaczoną linię ramion. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda, bo ja bardzo, bardzo lubię ją zestawiać właśnie, e, tak na co dzień, ale też spisuje się bardzo, bardzo mocno z takimi bardzo eleganckimi, e, zestawieniami. Kolejna rzecz to jest też marynarka z Zary. E, ona jest w rozmiarze X S, ale to jest bardzo, bardzo duży taki oversize. Ona, co ma ciekawego, ma takie właśnie tutaj, e, przyszyte mm, jakby rękawy, co daje taki bardzo ciekawy efekt. Pokażę Wam ją w swojej propozycji stylizacji. E, bardzo mi przypadła do gustu, natomiast wydaje mi się, że do mojej sylwetki i do mojego wzrostu ona jest trochę za duża, natomiast jeśli któraś z Was, em, ma, nie wiem, metr siedemdziesiąt wzrostu albo gdzieś wokół tego, będzie bardzo, e, dobrze się spisywała na takich sylwetkach.
Albo po prostu dla fanek oversize'u, bo to jest też tak, yy, co pasuje, to pasuje, ale najważniejsze, żebyśmy się też dobrze czuły w tym, co nosimy, więc tak naprawdę rób to, co chce to. Kolejna marynarka, pozostając już w, tym, w tej tonacji beżowej, to jest marynarka w rozmiarze X S na S z Bershki. Ona co prawda jest sprzedawana oddzielnie, natomiast tutaj jeszcze dopasowałam do niej takie krótkie spodenki ze względu na to, że teraz bardzo, bardzo mocny jest taki trend zestawiania ze sobą właśnie marynarki z krótkimi spodenkami, takimi do kolan czy przed kolano, czy wokół kolana, wszystko co się kręci. Więc propozycja dla odważnych, to jest też bardzo, bardzo duży oversize. Tak jak Wam powiedziałam, rozmiar X S na S. Zaraz się przekonacie, jak będzie wyglądał. Kolejna marynarka to um, marynarka ze Stradivariusa w rozmiarze S. E, ona jest sprzedawana razem z takim paskiem, który um, można sobie zapiąć tutaj w talii. I to jest e, z kolei taki rodzaj marynarki, które, którą możemy wykorzystać jako um, taką dłuższą marynarkę, bardzo ładnie taliowaną, ale też jako mm, sukienkę. I wtedy wyglądamy bardzo, bardzo elegancko, a zarazem wieczorowo. I tutaj ostatnia propozycja, e, to jest marynarka z Zary w rozmiarze X S. Em, ona na stronie Zary jest, e, przedstawiona jako taka, mm, jako taka biała, całkowicie biała, natomiast przychodzi taka, no nie jest to śnieżna biel, ale nie jest to też taka kremowość, więc coś na pograniczu. I powiem Wam szczerze, to jest kolejna propozycja, y, która jest zarazem marynarką, ale można ją też wykorzystać jako sukienkę, jako taką blazer dress. Więc jak najbardziej pokażę Wam, jak wygląda. I proszę bardzo, to jest, em, ta marynarka granatowa. Można ją z powodzeniem zestawić właśnie czy to z białym, czy z czarnym t-shirtem. Ja tutaj ze względu na to, że mam, e, spodnie jasne, zdecydowałam się na czarny t-shirt. Tutaj, e, jakaś torebka do ręki i mamy gotowy look. Powiem Wam szczerze, że, e, taka marynarka, która tutaj już jest bardzo, bardzo tak, e, zdobiona, robi nam po prostu cały look. E, z jednej strony mówi się, że nie powinno się zestawiać czerni z granatem. Ja powiem Wam szczerze, nie jestem, e, <laughs> tego zdania. Uważam, że granat bardzo ładnie komponuje się z czernią. I zdradzę Wam jeszcze tutaj jeden trik. Em, bardzo jest dobrze zestawiać, em, tworząc stylizację, iść w taki trójkolor. Czyli, e, jeśli już decydujemy się na, em, Stylizację, która jest połączona połączeniem e, wielu kolorów. Niech to będą trzy kolory, które będą się właśnie ładnie ze sobą komponować, jak u mnie tutaj ta kość słoniowa, granat i czerń. Bardzo podoba mi się ta marynarka ze względu na to, że ona jest tutaj bardzo dobrze dopasowana do ciała, a tutaj te ramiona też nie są za duże, te poduszki nie są znowuż, bo ona ma tutaj wszyte oczywiście poduszki, one nie są takie gigantyczne jak czasami po prostu aż takie przerysowane w niektórych e, sieciówkach. To jest mój faworyt, ja bardzo, bardzo lubię tę marynarkę. Ona zostaje na pewno ze mną. Pokażę Wam jeszcze, jak wygląda rozpięta, bo ją też można nosić tak zupełnie luźno. Teraz mamy tę marynarkę z Zary, oversize'ową w rozmiarze X S. I ona, powiem Wam, jest zdecydowanie najciekawszą według mnie propozycją, jeśli chodzi o oversize. Bo zobaczcie, tutaj ma takie ciekawe rękawy poszywane, natomiast jest to propozycja zdecydowanie dla odważnych. Pokażę Wam, jak ona prezentuje się tutaj na gotowo, z torebką. Ja widziałabym zdecydowanie tę stylizację tak. Ehm, tak jak teraz tutaj właśnie mm, jakieś botki takie e, czarne, czarne e, dżinsy albo właśnie takie z, ze sztucznej skóry spodnie, biały t-shirt, właśnie ta marynarka. I sama powiem Wam szczerze, że zastanawiam się, czy tę marynarkę sobie zatrzymać, czy nie. Mimo że oversize to nie jest do końca mój em, styl, <laughs> mimo że bardzo bym chciała, jak wiecie, bo zawsze, zawsze szukam e, świetnego oversize'u, a nigdy nie potrafię znaleźć, więc może to jest jakiś znak. E, natomiast tak, tak prezentuje się ta właśnie marynarka.
A dla osób, które chciałyby sprawdzić, jak wygląda ta marynarka zapięta, otóż tak. <laughs> Teraz wygląda naprawdę jak szafa czterodrzwiowa, mimo że nic nie mam do szaf czterodrzwiowych, ale no tak. Tutaj jeśli chodzi o to, jak ona jest zapięta, ja się nie czuję w tym zbyt swobodnie ani dobrze, więc jeśli miałabym ją nosić, nosiłabym ją tak, e, widzicie, tak jak tutaj, e, rozpiętą. Ona również ma tutaj poduszki i tu już muszę przyznać, że moja linia ramion kończy się mniej więcej tutaj. Ona jest, e, te poduszki są wszyte tak, żeby po prostu no, tworzyły oversize. W spiętych włosach zdecydowanie lepiej by to wyglądało, myślę, bo wtedy em, robi się na górze też tak szczuplej, e, nie ma tych włosów, tego wodospadu włosów spadającego tutaj, gdzie robi mi od razu całą taką, e, wiecie, dużą szopę. Tutaj widzicie jeszcze do, e, do tych spodenek. Te spodenki mają rozmiar S, one są też z Bershki, ta marynarka jest z Bershki. Em, również oversize'owa X S na S. Jak widzicie, te spodenki mają też dołączony tutaj taki, em, w rockowym stylu taki, e, łańcuch. Pamiętam to z lat dziewięćdziesiątych jeszcze, natomiast ja nie jestem fanką, e, dołączania takich rzeczy do, e, do mojego looku. Zobaczcie, tak to, e, wygląda, tak się to prezentuje. Krótkie spodenki, to jest po prostu najnowszy teraz, e, trend i hit. Em, łączenie spodenek, krótkich spodenek właśnie z marynarką, ale czy to jest marynarka oversize'owa, czy zwykła, to już jest ganz egal. Najważniejsze jest tylko to, żeby było to połączenie właśnie, mm, jednego z drugim. Ja bardzo chętnie jeszcze połączyłabym to z takim, e, crop topem, wiecie, albo czarnym, albo białym. Też myślę, że ciekawie by to wyglądało. Co myślicie na temat, e, takich połączeń, właśnie krótkich spodenek z, mm, marynarką? Dajcie znać koniecznie w komentarzu, bo jestem ciekawa, jak oceniacie ten trend.
Tutaj mamy kolejną marynarkę. To jest e, marynarka ze Stradivariusa w rozmiarze S. Ja co prawda teraz nie mam przy niej paska ze względu na to, że mam już jeden pasek tutaj w spodniach. Natomiast zaraz Wam pokażę, jak wygląda zapięta razem z tym dołączonym paskiem, bo widzicie, że to jest taka zdecydowanie ciekawa propozycja. Tutaj można sobie podwinąć rękawy. Ona ma delikatne takie poduszki również wszyte. Pokażę Wam, jak to wygląda. Ale jak widzicie, nie są one przesadzone, nie są znowuż takie e, <clears throat> wielkie napompowane. Tak wygląda zapięta. Ja tutaj też e, byłabym za tym, żeby sobie wymienić ten pasek na inny. Może będzie ciekawszy jakiś taką, wiecie, dużą złotą klamrą albo jakąkolwiek, tak naprawdę. A teraz złapałam już za torebkę. Cieliste szpilki akurat do takiego zestawienia, do tych spodni. Tutaj jest moja ostatnia propozycja dla Was. Ta marynarka, ona jest taka długa i ją można nosić jako sukienkę, właśnie tak zapiętą. Natomiast pokażę Wam jeszcze, jak, e, jaka byłaby moja propozycja właśnie dla stylizacji e, takiej wielofunkcyjnej. Mm, tutaj widzicie na ramionczkach spaghetti taki top, e, te same spodnie, czarne e, rurki ze sztucznej skóry, jakieś botki czy szpilki, czy jakkolwiek. I mamy stylizację gotową. Jasna torebka, albo właśnie e, pasowałaby tutaj też czarna, więc jak najbardziej. Zaraz Wam pokażę, jak to się prezentuje z e, inną torebką. Tak to wygląda do takich właśnie botków um, skarpecianych, jak ja to nazywam, bo one są właśnie tutaj z takiego materiału. Bardzo wygodne zresztą, kupiłam je w Bershce. I tutaj wersja z czarną torebką, bo nie każdy musi decydować się właśnie na takie jasne torebki. Te jasne, wydawać by się mogło, pasują do um, nielicznych stylizacji. U mnie pasuje do większości, natomiast to już jest Wasza decyzja. Czarne torebki są mega popularne, więc tak wygląda z czarną.
Tutaj ta marynarka jest um, dwurzędowa, widzicie? Tutaj ma drugi rząd guzików. Zapina się co prawda tutaj e, tylko na ten jeden, natomiast ona jest też bardzo, bardzo taliowana, jak widzicie. Ja zaraz tutaj jeszcze ją zapnę. Tak prezentuje się zapięta. I jednocześnie, gdybyśmy chciały ją zastosować jako sukienkę, wyglądałaby tak. Ta długość, no ona jest dość krótka, to jest X S, natomiast gdybym zamówiła sobie S lub M, na pewno mogłabym nosić ją też jako sukienkę, bo byłaby troszeczkę dłuższa. Co sądzicie na jej temat? No taki, taka biel, szczerze mówiąc, jest um, może nie ciężka w stylizowaniu, natomiast no nie na każdą porę roku, w odróżnieniu od tych pozostałych marynarek. Natomiast ja Was zachęcam, muszę Wam powiedzieć, do, właśnie do zakupu takich marynarek w kolorach, które Wam pokazywałam, czyli w granacie, w beżu, w czerni, nawet w tej bieli. Jeśli będziemy mieli choćby jedną taką marynarkę, gwarantuję Wam, że to będzie dobra baza do każdej, każdej stylizacji. To już jest niestety wszystko, co dla Was przygotowałam. Mam nadzieję, że mój przegląd marynarek Wam się spodobał. Ja uwielbiam, uwielbiam, wiecie, że po prostu kocham marynarki i wszystko, co jest właśnie z tym odzieniem wierzchnim związane, więc bardzo, bardzo mocno przypadł mi ten temat do gustu. Obserwujcie mnie na Instagramie, tam pojawiają się codziennie jakieś nowe stylizacje. Subskrybujcie kanał i napiszcie koniecznie, koniecznie w komentarzach, którą marynarkę powinnam zatrzymać dla siebie i którą Wy byście osobiście wybrały i nosiły na co dzień. Pa, pa!